Pozytywnie. Zmieniający uchwałę w sprawie trybu i sposobu powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego oraz szczegółowych warunków jego funkcjonowania, druk nr 61, pozytywnie. Oraz sprawy bieżące, wolne wnioski i zapytania, na którym pozytywnie zaopiniowano wniosek o przygotowanie projektu uchwały dotyczącej sprzedaży działki w Nieżynie. Dziękuję, to już wszystko.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś z przewodniczących komisji chciałby zabrać głos? Nie. Przechodzimy do punktu piątego. Informacja o pracy wójta gminy w okresie miniony posiedzenia. Bardzo proszę o zabranie głosu pana wójta.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przed Państwem mieliście tutaj, czy macie taką informację. Ja tylko w uzupełnieniu dodam, że z moim zastępcą odbyliśmy spotkanie w szkole w Charzynie z panem prezesem i wiceprezesem Miejskich Wodociągów i Kanalizacji w Kołobrzegu. Spotkanie dotyczyło odnośnie sprzedaży części działki, na której jest zlokalizowana przepompownia. Tutaj chcieliśmy dostać taką informację od panów prezesów, czy jest taka możliwość odsprzedaży części działki. Otrzymaliśmy informację, że tak, więc taka dla Państwa informacja, że zarząd spółki odsprzeda nam część tej działki, zostawiając sobie wokół budynku takie, można powiedzieć, po 2 metry z każdej strony, umożliwiając tylko dojazd do budynku, ewentualnie konserwacja bądź naprawy. Natomiast nam posłuży to do, jak Państwo wiecie, planowanej rozbudowy szkoły w Charzynie. I tutaj dostaliśmy pozytywną odpowiedź, czekamy na dalsze czynności podjęte przez zarząd spółki.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania do pana wójta w związku z działalnością? Bardzo proszę.
Ja chciałbym zapytać pana wójta odnośnie spotkania co do budowy tej nowej drogi. Oczywiście interesujący nas zjazd, gdzie na tym spotkaniu było ustalone, że mamy zwrócić się z odpowiednim pismem do dyrekcji w Szczecinie i ministerstwa. Czy już owo pismo zostało wysłane?
Tak, oczywiście. Wiem, że pan radny, wiem dokładnie, że razem uczestniczyliśmy w tym spotkaniu, natomiast ja dla Państwa informacji oczywiście te pisma już wyszły. Tutaj jak No niestety, przepraszam, nie przyniosłem teraz tutaj na sesję Rady kopii tych pism, ale tutaj panu przewodniczącemu również mogę udostępnić, że takie pisma skierowaliśmy do Ministerstwa Infrastruktury, do Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad w Warszawie, jak i do Informacji w Szczecinie.
To bardzo poprosimy.
Dobrze.
Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania do pana wójta? Nie widzę. Więc przechodzimy do punktu szóstego. Podjęcie uchwał w sprawie zmian w budżecie gminy Siemyśl na 2015 rok, druk nr 60.